Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania. Co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Już o dzisiaj mówię, dzisiaj sobie otworzymy zestawik, a ten zestawik, który sobie otworzymy, jest nim ten. To jest zestaw Lego Ninjago Dragon Rising o numerze 71802. Można też powiedzieć 71802 i to się nazywa tu Nya's Rising Dragon Strike, a po polsku no to jest atak powstającego smoka Nyi. No to nasza technika smoka. Już taki jeden tą technikę otwieraliśmy i nią była oczywiście, jak pamiętacie, Kaja. Oczywiście to otwieraliśmy, a teraz oczywiście pora na Nyi. No to zobaczmy, jak to wygląda. No podobnie jak Kai, oczywiście, no wiadomo, to inne pudełko, takie inne niż pozostałe. No i mamy tu Nię, oczywiście tą technikę, mamy tą świątynię wilczą. Oczywiście mamy tutaj Kaja i naszego Eglanda. No i tu mamy z tyłu pokazane. Oczywiście, jak widzicie, mamy tego naszego, tak powiedzmy, smoka i tą naszą technikę. Mamy tu Nię i mamy tu, jak widzicie, tego wilczego wojownika. No i mamy pokazane naszą tutaj Nię. No i oczywiście o co chodzi w tej oczywiście, tej bym powiedziała takim, wiecie, spinnerze. Trochę to jest jakby spinner, trochę nie. No ale ten, ale już pokazywałam ten, ale to też Wam pokażę, jak to, o co chodzi, żeby ten, no mamy tu oczywiście wytłumaczone, ale Wam to już na żywo pokażę, o co tu w tej technice, w tej bardziej tak powiedzmy funkcji, co to chodzi. No i mamy jeszcze pokazane te inne techniki powstającego smoka, no i mieliśmy oczywiście Kaja. Zapraszam Cię na recenzję tego Kaja, tego powstającego smoka, no i jeszcze mamy tutaj z Arinem, który oczywiście u mnie leży, no i oczywiście oczekuję na otwieranie. No trochę już u mnie ten zestawik, ten z niej też trochę leży, ale nie przedłużając oczywiście, no co, będziemy otwierać. Oczywiście widzę, że to jest na taśmę, to już muszę Was odłożyć i wezmę mój sprzęcior do otwierania tych pudełek. Nożyczek nie będę używała, bo to jest taśma, to użyję. Jak coś, to jak jesteście ten, to uważajcie, żeby się nie zrobili krzywdy, bo ja, widzowie, na przykład sobie ostatnio <laughs> zrobiłam i sobie kroiłam coś nożem i tutaj się oczywiście skaleczyłam. Nie mocno, ale no widzowie, zostało i jak coś to proponuję, jak macie coś takiego, to bardzo uważajcie, bo można sobie zrobić małe kuku.
A lepiej nie. No dobra. Dobra, to już otworzyłam. Wiadomo, że to nie jest dłuższy zestaw, bo to jest malusieńki i to ma tylko 26 elementów. Akurat te Nyi. No to też to nie jest jakieś wielkie, tak? Dobra, nic oczywiście tu nie ma. Sobie tutaj, niech sobie to pudełko złożę. Niech sobie leży. A my zobaczymy oczywiście ten. No i tak, mamy oczywiście jeden woreczek, no wiadomo, to jest niewielkie. No i mamy od tego smoczka, mamy ten jego ogon, no i mamy tutaj takie cudowne oczywiście skrzydła. No ładne są. Kolejne. No i mam oczywiście instrukcję, ale to chyba instrukcję to Wam pokażę, jak to złożę na spokojnie, bo ile to zajmie składanie z minutę, dwie, no to nie jest wielkie. Trochę jak polibaczek trochę, tak powiedzmy. Dobra, to ja sobie to później Wam pokażę instrukcję, ale tam nie ma chyba żadnej reklamy, ale to później zobaczymy. No to co, ja idę to składać. Nie zajmie to, wiecie, długo, bo to z 2-3 minutki złożę i po prostu do Was powrócę. To ja oczywiście idę to złożyć i za momencik do Was wracam. Jestem, jak widzicie, już z powrotem, ułożyłam nasz atak powstającego smoka Nyi i tak jak widzicie się tak prezentuje. Oczywiście nie trwało to długo, nawet nie liczyłam, ale to trwało tak z 2 minutki, ale wiemy, że to nie jest największy zestaw, też nie ma za wiele elementów, bo 26. No ale już Wam wszystko pokazuję, jak oczywiście to funkcjonuje i oczywiście czy zostały jakieś elementy dodatkowe, no i oczywiście instrukcja. Najpierw Wam pokażę oczywiście te elementy dodatkowe. Zostało tylko jeden element dodatkowy. Został, jak widzicie, pazur od naszego wojownika wilczego. Taki po prostu dodatkowy, jakby się chyba jeden zgubił, no to mamy, jak widzicie, zapasowy jeden. No i tylko to, nie mamy jakiejś broni dodatkowej, tylko mamy jeden. Nie za wiele, to najmniejsza oczywiście liczba <laughs> elementów dodatkowych jak było. No i Wam pokażę na szybką instrukcję. Położę Was na chwilę, to ja sobie ją rozwinę, bo to jest w sumie taka instrukcja jak z polibagów oczywiście.
No taka, wiecie, normalna instrukcja. Mamy to, jak widzicie, pokazane. Mamy tutaj Lloyda. No i nie mamy żadnej oczywiście reklamy, tylko po prostu jak to działa, ale to zaraz oczywiście Wam pokażę. Ja to sobie zwinę, no bo to już się nam nie przyda instrukcja ani ten, sobie to później schowam. Na razie to sobie odłożymy i to. A teraz Wam pokażę oczywiście najpierw figurki, później oczywiście nasz ten atak smoka. Swoim powiedziała, że tak jak u Kaja, no to powiem Wam, że oczywiście wygląd wygląda jak taki mini smoczek, ale to zaraz Wam dokładnie oczywiście powiem o tym. Ale oczywiście, jak mówiłam, to zaczniemy od figurek. Najpierw zaczniemy chyba od naszej chyba Nyi, no bo Nię to oczywiście znamy. No i tak, pokaż się nam Nya, jak to wyglądasz. Powiem Wam, że bardzo ładny strój. Mamy, jak widzicie, taką maskę złoto-niebieską. Fajny strój oczywiście. Jak widzicie, dostała Nya zwykły miecz, oczywiście zwykłą katanę złotą, no bo żeby pasowało do jej maski i całej stylówki. Torcik i oczywiście nóżki bardzo ładne. No i czy Nya oczywiście pod tą maską ma dwie twarze, to tak. Jedną ma taką, widzowie, niezadowoloną, a drugą oczywiście, jak widzicie, taką bardzo szczęśliwą. I bym powiedziała też dodatkowo taką gotową oczywiście do akcji. Taka, wiecie, zadziorna trochę nasza Nya, na tej twarzy oczywiście. A tu taka, no wiecie, bym powiedziała swoim, że taka, wiecie, taka niezadowolona po prostu, coś się po prostu niezadowolona bardziej powiedziała. No i no powiem, że no co, figurka bardzo spoko. Tak jak Kai, no to ta Nya też jest fajna. Naprawdę, no powiem Wam, że na przykład ta maska do tego stroju pasuje, no taka jest inna, bo tak to by dali zwykłą po prostu niebieską, a tu dali taką złoto oczywiście niebieską i powiem, że bardzo do siebie ten strój oczywiście pasuje do tego. To mogę oczywiście ocenić oczywiście tą minifigurkę 10 na 10. No i oczywiście jak nie chcemy oczywiście, żeby Nya trzymała tą katanę w dłoniach, to możemy oczywiście tu, jak widzicie, mamy miejsce oczywiście na bronię i możemy fajnie oczywiście schować. To nawet mogę Wam pokazać, oczywiście sobie później będę poprawiała. Ja oczywiście będę później oddawała tą broń, ale na przykład o tak się można ją schować z drugiej strony i będzie Nya mogła sobie trzymać tak broń. Oczywiście ja jej oczywiście zwrócę.
O, dobra, masz Nya. No i jeszcze raz oceniam oczywiście tą minifigurkę bardzo dobrze, 10 na 10, bo wszystko fajnie do siebie czy się prezentuje. No i drugą figurką dostajemy tu, jak widzicie, jak mówiłam, szponiastego wojownika wilczej maski. Normalnie oczywiście wojownik wilczej maski, no ale wiadomo, że on ma jeszcze szponiaste w nazwie. No i tak, jak widzicie, dostaje, jak widzicie, te swoje pazury. No i ten strój oczywiście tych wilków już znamy bardzo dobrze. I mówić, oczywiście twarz wam też pokażę. Nic się nie zmieniła, oczywiście mamy tu niebieską, tutaj taką zwykłą. O co, po prostu te twarze w każdym zestawie są takie w sumie takie same, niczym się w sumie one nie różnią. I mamy tutaj też taki w przypadku, mamy tu oczywiście naładowaną moc, a tu oczywiście nienaładowaną. Ale figurka też jak zwykle fajna, no zawsze też daję jej 10, no bo kolejny oczywiście będzie mój kolejny do mojej armii wilczej, no będzie kolejny po prostu wojownik. No i spoko, fajne mu pazurki, fajnie do niego pasuje, bo widać, że to jest oczywiście wojownik. Bardziej bym powiedziała, że tym bardziej wygra Nya niż on, ale też jest spoko. Też daję 10 na 10. Obie figurki fajne. A teraz przechodzimy oczywiście do naszej nowej techniki oczywiście powstającego smoka. No jak mówiłam, jak z Skyem, no to bardziej wiecie, no to jest też technika, kolejne po prostu takie, wiecie, technika naszych ninja, ale to z wyglądu też przypomina naszego mini smoka, że nie musimy, wiecie, udawać, że to jest ten atak, nie możemy sobie atak smoczego oczywiście, no chodzi, wiecie, ten atak smoka, ale też można udawać, że to jest mini smok po prostu, tylko po prostu bez nóżek i tyle. Po prostu ma tu, jak widzicie, taki mini ogon, ma skrzydła i buźkę. No bo wiecie, nie ma tu takich zwyczajnych oczu, ale ma takie po prostu, że energii. Nawet fajnie to wygląda. I też jak ten czerwony, ten też wygląda bardzo świetnie. No i te skrzydła bardzo robią robotę, naprawdę. One są fajnie przezroczyste, mam tu niebieski i fajnie to wygląda, no naprawdę. No i mamy oczywiście tą, w środku mamy oczywiście tą kulę mocy i ona, jak widzicie, jest taka, to jest taka pomarańczowa i to jest oczywiście pomarańczowy element mocy smoka, tak się oczywiście nazywa i bardzo ładna ta kula jest, ale bez oczywiście tej kuli to tak smok nie fajnie wygląda.
Ale jak dorzucimy gdzieś tę kulę, to fajnie te oczy naprawdę widać, że jakby miał te oczy pomarańczowe. Oczywiście możemy tu, jak widzicie, te skrzydła sobie je poruszać. Możemy sobie brać je do góry, na dół oczywiście, jak normalny smok. Akurat mi tutaj uciekł, jak widzicie, pazur. No i te pazury też możemy sobie do góry, na dół oczywiście brać, jakby oczywiście ten smok atakował. No i oczywiście to też jest ruchome, ale o co chodzi oczywiście z tą techniką, oczywiście tą funkcją główną tego, jakby powiedzieliśmy, takiego spinneru, coś takiego, bo to w sumie taki troszeczkę spinner. Oczywiście weźmiemy tutaj naszą Niję, o tutaj, możemy, tutaj trzeba ją oczywiście włożyć tak samo jak Kaja. Oj, okej. Musimy oczywiście tak, bierzemy oczywiście wojownika. Ja Wam to pokażę dwoma łapkami. Czekajcie, Was tak przesunę, żebyście wszystko widzieli. I musimy tak z mocnej pięści nacisnąć oczywiście to. Ja to oczywiście zrobię. Aha, czekajcie. Dawno tym <laughs> nie ten. Jak ostatnio otwieraliśmy Kaja, no to tak się nie? O! No i jak widzicie poszło. Poleciało. Bardziej to tak, wiecie, odskoczyło bardziej. To jest bardziej takie... Ale akurat pokonało naszego wilczego wojownika. I powiem wam, że to przednia jest, zabawa jest przednia, bym powiedziała, bo to jest coś innego, tak? Nie tak jak wiecie, że kręcicie normalnym spinnerem, tylko macie takiego... No dobra, akurat to mi drugie nie wyszło, ale to pierwsze nawet wyszło. Ale spróbuję jeszcze trzecim razem. No, teraz lepiej. No jakby się tak posuwa ten smok. Tak posuwa. Niby jakby to jest taka proca, coś takiego, ale bardziej się przesuwa. Ale powiem wam, że no, zabawa przednia, no coś innego, tak? Tak jak u Kaja powiedziałam, no to tak samo, że to jest inna zabawa, inna oczywiście taka technika, nie tak, że mamy zwykły spinner i po prostu on, jak to powiedzieć, po prostu on się kręci, tylko po prostu to skacze i bym powiedziała, też wygląda jak prawdziwy oczywiście smok. Jako ocenka oczywiście tego spinnera bardzo dobra. Oceniam oczywiście ten zestawik, no i sam taki ten atak prostego smoka Nyi bardzo dobrze, tak samo jak Kaja. No było bardzo fajne, no i przypomina oczywiście smoka. Jak ktoś lubi na przykład smoki, to nie musicie się udawać, że to jest oczywiście ten kolejna technika ninja, tylko może udawać, że na przykład to jest smok po prostu, tylko bez oczywiście nóżek.
Oczywiście mogę Wam polecić ten zestaw, jak ktoś oczywiście lubi takie, na przykład takie fajne smoczki w innym oczywiście wydaniu. No i gdzieś jak ktoś lubi kolejną technikę ninja, no to mogę oczywiście polecić ten zestawik. Będziemy pomału kończyć, no bo tutaj wszystko Wam oczywiście pokazałam, bo tu nic takiego, dużo funkcji tego to nie ma. No i też za wiele figurek nie mamy, no i wiadomo, że to jest mały zestawik. No dobra, ja będę się z Wami żegnać, sądzę, że Wam odcinek się podobał. Do zobaczenia w kolejnym materiale. No to bajo!